Jest piątek, trzeciego sierpnia, szósta pięćdziesiąt dwa czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Zapraszam do wysłuchania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeks giełdowe. Zobaczmy na początku tendencję futures S and P pięćset. Kurs znajduje się w rejonie tysiąc trzysta sześćdziesiąt jeden. Po mocnym wczorajszym zwrocie w dół z rejonu tysiąc trzysta siedemdziesiąt dziewięć, gdzie zostawiliśmy wczoraj w komentarzach giełdowych opór. Ten opór został przetestowany, dodajmy, że pozytywnie, czyli został zachowany i od tego oporu nastąpiło mocne, silne odbicie, w zasadzie prognozowane. Linia sygnalna na tamten moment C C I zawróciła w dół, potwierdziła tą zniżkę i teraz mamy lekkie korekcyjne odbicie, ale zauważmy, że tuż poniżej E M A dwieście w układzie H jeden, przy czym ponad tą średnią eksponencjalne z sześćdziesięciu pięciu i stu okresów średnie opadają. To daje taką lekko podażową mieszankę, ale jeśli do tego dołączymy wczorajsze takie, można powiedzieć nawet tąpnięcie w układzie H jeden, czyli pojawienie się bardzo dynamicznej świecy, tak zwanej MOMO. Jest to świeca taka sygnalna, pokazuje kierunek zmian cen. Ta świeca pokazała mocną, bardzo mocną podaż. To ta konsolidacja, która tworzy się przez ostatnie kilkanaście godzin, jest konsolidacją na ponowny ruch w dół, czyli taką poczekalnią do wybicia się w dół, chyba że musimy tutaj zastrzec, że średnie eksponencjalne z sześćdziesięciu pięciu i stu okresów zaczną zawracać w górę. Ale żeby do tego doszło, kurs musiałby się wybić ponad opór tysiąc trzysta siedemdziesiąt dwa, a to powinno być niezwykle trudne po właśnie tych wszystkich zajściach, które wczoraj miały miejsce. Zobaczmy na F W dwadzieścia przed otwarciem. Kurs zamknął się wczoraj w rejonie dwa sto pięćdziesiąt. Średnie z sześćdziesięciu pięciu i stu okresów nie przedzięły E M A dwieście w górę, czyli nie pojawił się sygnał kupna. Dodatkowo dwa sto siedemdziesiąt osiem opór został przetestowany, kurs mocno odbił się dynamicznie od tego oporu w dół, od razu do wsparcia dwa sto trzydzieści osiem, czyli mamy taki czterdziestopunktowy zakres zmiany. A zauważmy, że ponad silnym oporem dwa sto siedemdziesiąt osiem znajduje się także mocna bariera dwa sto dziewięćdziesiąt. To daje taką, um, mieszankę, taki układ propodażowy do zniżkowania w stronę dwa tysiące dziewięćdziesiąt punktów. Zobaczmy tak samo na futures na DAX-a przed otwarciem. Kurs przed otwarciem znajduje się w rejonie sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt trzy punkty. Średnie eksponencjalne, tak jak na S and P pięćset, opadają, natomiast aktualny jest sygnał kupna. Natomiast mieliśmy wczoraj mocny sygnał podażowy.
Dokładnie pomiędzy czternastą a piętnastą. Najpierw wybicie takie hura optymistyczne w dół i przygaszenie tego impulsu wzrostowego, co powinno tutaj pozwolić prognozować na kolejne sesje nowego tygodnia zniżkę taką oscylacyjną w dół, jeśli dynamiki spadkowe na średnich eksponencjalnych zostaną zachowane. A dodatkowo, jeśli te średnie najszybsze przetną E M A dwieście w układzie H jeden, to będzie to sygnał do zniżki w ramach takiej korekty czy fali spadkowej nawet na kilkanaście sesji. I zerknijmy już na sam koniec na instrument pochodny na indeks Dow Jonesa. Kurs znajduje się w rejonie dwanaście tysięcy osiemset trzydzieści pięć. Sytuacja taka analogiczna jest w zasadzie do poprzednich instrumentów. Tak samo jak na S and P pięćset, tak samo jak dla futures na DAX-a, średnie eksponencjalne opadają, natomiast aktualny jest sygnał kupna, który wygasa. I ryzyko dalszych spadków jest tutaj na takim wysokim poziomie. Wsparcie dwanaście siedemset czterdzieści sześć zabezpiecza długie pozycje, co prawda. Od tego wsparcia poszła nocna korekta w górę. Natomiast ważniejsze są opory dwanaście tysięcy dziewięćset czterdzieści i trzynaście tysięcy. Jeśli zostaną zachowane, to powinniśmy zaobserwować ruch na wybicie poniżej dwanaście siedemset czterdzieści sześć. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.